Montaż rolety plisowanej Vegas Plisse. Montaż do listwy przyszybowej. Do montażu Vegas Plisse potrzebne będą roleta plisowana Vegas Plisse, dwa uchwyty Vegas Plisse, cztery zestawy zatrzasków, osiem wkrętów, wkrętak krzyżakowy, nożyczki. Montaż uchwytów Vegas Plisse. Przed rozpoczęciem montażu Vegas Plisse na oknie przygotowujemy roletę plisowaną, mocując uchwyty. Mocujemy je poprzez nasunięcie oraz zakliknięcie na przygotowane mocowania. Montaż rozpoczynamy od wybrania odpowiedniego zatrzasku. Przykładając zestaw zatrzasków Vegas Plisse do listwy przyszybowej, wybieramy ten o pasującym kącie. Zatrzask Vegas Plisse musi być dobrany w taki sposób, aby mógł być zamontowany pod kątem prostym do szyby. Niepotrzebne zatrzaski wyrzucamy. Po dobraniu odpowiedniego zatrzasku przystępujemy do jego montażu. Każdy zatrzask Vegas Plisse wyposażony jest w dystans, który pozwoli na łatwe i szybkie ustalenie pozycji zatrzasku wobec szyby. Odpowiednio umiejscowiony zatrzask Vegas Plisse przykręcamy wkrętami do listwy przyszybowej. Dla łatwiejszego i pewniejszego montażu otwory montażowe mogą być wcześniej nawiercone wiertłem F I dwa. Po przykręceniu zatrzasku Vegas Plisse do listwy przyszybowej dystans należy wyłamać. Po dobraniu i zamocowaniu zatrzasków przystępujemy do montażu rolety plisowanej Vegas Plisse. Na wcześniej zamocowane zatrzaski Vegas Plisse zaklikujemy mocowania. Podczas zaklikiwania mocowań należy upewnić się, że sznurki nie są splątane. Splątane sznurki mogą utrudnić pracę plisy. Po zamontowaniu Vegas Plisse na oknie należy usunąć taśmę zabezpieczającą z rolety plisowanej. Tak przygotowana stylowa roleta plisowana Vegas Plisse jest gotowa, by cieszyć wzrok.